Jak widzicie, dzisiaj ze mną jest ogromna ekipa. Jest ekipa GDfootball, przyjechali z Gdańska. Jak forma strzelecka, będziemy testowali, ale jak się czujecie?
Nie no, bardzo dobrze. Ja trzy razy w środek tutaj.
Nie! To było podchwytliwe, bo już jesteśmy po nagraniu. Jest Dev oczywiście, mistrz strzelania do małych bramek, co zobaczycie u chłopaków na kanale. Do dużych jak szło, no to zobaczycie zaraz. Kamyk, powiedziałbym, że ekstra klasa tylko na B, czyli B klasa. B ekstra. Jcob, który tutaj przyjechał z w ogóle jakąś toną pudełek, możecie <laughs> zobaczyć u niego na kanale, co się będzie działo, a my zrobimy sobie teścik napieprzania na bramkę, no mówiąc wprost po prostu. Lecimy, bo już nagrane. He. <laughs> Zasady są proste. Dostajemy 5 piłek, 3 górą, 2 dołem, mamy jeden kontakt na przyjęcie i strzał. Z dwóch pozycji uderzamy z pierwszej, raz nogą, a raz z główki. Pięknie. Wow.
Oparus wypadłem zdecydowanie najlepiej z całej ekipy GDfootball. Zawsze jestem tym, który podtrzymuje poziom w GDfootball. Tak? Chłopacy zawsze idą na pierwszy ogień, pokażą, że no potrafią kopnąć piłkę, no ale zawsze musi przyjść ten, co wszystko wyjaśni, tak, załatwi sprawę.
Powiem Ci, że siedziała Ci piłeczka na nodze i jakby poprzeczka miała układ nerwowy, to by do tej pory ją piekło.
Siedziała, siedziała. No, tak. No nieco swój pierwszy strzał Neymarem.
A no tak, oczywiście.
Oczywiście, to trzeba podkreślić, ale
Ale to trzeba Neymarowi zawsze kopa mocnego sprzedać, to się zgadza.
dokładnie, żeby się pobudził trochę.
Górą. Główka. Ale jest szczupły. Ty! Ibra! Jak dyspozycja strzelecka, jak ocenisz swój występ?
No powiem, było marnie. Myślę, że stać mnie na więcej.
<laughs> Jaki samokrytyczny.
Ale no cóż, dzisiaj forma, chłopaki pokazali się lepiej. Z lepszej strony chyba trochę też, ale...
Ale kartoniki, te pudełka, no.
Kartoniki, no tam będzie walka, tam będzie walka.
To u niego, to trzeba zobaczyć.
Na partyzanta. Ksywę, bo ja was krzyw nie znam.
Bartek.
No, Bartek.
Bartek, dobra ksywa. <laughs> Bartku, jak? Jak się czułeś dzisiaj na pieprzance?
No powiem tutaj, troszkę szczęścia mi zabrakło.
Tak.
Trzy razy w środek, na czym niestety ucierpiał Krzychu.
On ci podpadł jakoś, tak?
Tak, znaczy nie.
Generalnie się bardzo lubimy.
<laughs> Lubiliśmy.
Tak, on mi się odwdzięczy, ja to wiem.
<laughs>
No generalnie, co mogę powiedzieć? Poszło w miarę dobrze.
To jest dobry pan.
Jak z drona normalnie się czuję, tylko z takiego niższego.
Tak.
Tylko patrz, tutaj nie ma koła.
Chyba przyjąłeś najwięcej strzałów na siebie.
Nie, no generalnie Bartek bardzo lubi się skupiać na mnie i on zawsze lubi mnie jak najszybciej uszkodzić, żebym ja wtedy nie mógł grać.
Rozumiem, to jest bardzo przyjemna taktyka. Chciałeś się
Wykończyć przeciwnika chciał po prostu.
A jak ocenisz swoje popisy strzeleckie?
Na bardzo wysokim poziomie, naprawdę siła była, może celności zabrakło.
Zgadza się, wszystko się potwierdza. Startuj! Wściekły snajper, zobacz. I głowa. Skoro przy Ekstraklasie jesteśmy, jak ty, napastnik, tak? Jeden bramka strzelona, widzieliśmy wszyscy, piękna w drużynie.
Tak.
Teraz z główki też było.
<laughs> Z główki, ale
<laughs> Wróciły wspomnienia? <laughs>
wtedy strzelałem bardziej finezyjne, to było to, co wtedy strzeliłem, teraz troszeczkę mniej, ale w przyszłym sezonie
Rozumiem. Jaka pozycja jest u ciebie w klubie?
defensywno bardziej, więc no tak, środkowy defensywny.
Defensywna, okej. No ale pokażesz przynajmniej w klubie, na co cię stać, jeżeli chodzi o lutowanie na bramkę.
Tak. Jeżeli będą chcieli napastnika, wchodzę, nie?
Dokładnie tak. Widzisz?
Jak ci idzie? To nie wiem. Głowa!
Ja już. No tak.
Ty już, tak? No mówisz ja już.
Ja już. Ja już.
<laughs> No dobrze, taki suchar miał być. <laughs> Wyszedł Karol Strasburger. No jak poszło, jak poszło?
No poszło całkiem dobrze, pomimo kontuzji, dałem sobie jakoś radę.
A no tak, właśnie, więzadła, tak?
Tak, czyli musiałem grać lewą nogą, no ale pokazałem chłopakom, że kurczę, jednak lewa noga też jest, nie?
Że nie ma wymówek.
Choć właściwie jeden strzał był no jak Ramos, nie? Trochę poleciało do góry.
Chyba chciałbyś tyle co Ramos zarabiać.
No tak, no to właściwie racja.
Kto u was w ekipie jest najbardziej goleadorem?
<laughs> Tego to nie wiem.
<laughs> Ten śmiech mówi wszystko. Pierwsze. Dev, mistrzu podaj na małe bramki. Do niedawna mój kolega drużynowy. No, szło ci dobrze.
No niestety rozpada się ekipa, no ale w dalszym ciągu możemy być kolegami. Szło mi dobrze.
Na małe, na duże.
No powiem, że w podaniach idzie mi lepiej, no.
Ale...
Na duże tak w sumie mało mi się lepiej trafia.
Dobra, słuchaj, rozgrywających na wojsku też potrzeba, tak?
A rozgrywających, ale rozgrywający też muszą strzelać. Wiesz, ja mogę jedynie podawać co najwyżej.
Dobra, kurwa, nie w ekstraklasie.
A w sumie.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump. Brinca.
Wibasz przyjechał, usłyszał, że jest piłka Neymara do kopnięcia.
Jest tak gorąco.
Jakbyś miał do wyboru, w co byś kopnął Neymara, gdybyś mógł?
Kostkę. Dwie piłki.
Najgłupszy wybór. Widać, że nigdy w jaja dobrze nie dostałeś. <laughs>
Jak się spocisz? Co ty robiłeś teraz?
Za dużo biegaliśmy dzisiaj, masakra.
Za nami wykańczający, jak widać, challenge, spocony cały <laughs> dev.
Gejzer!
Wyniki możecie zobaczyć, bo nawet nie wiem, kto wygrał, wiecie?
Chyba ty.
Chyba ty.
No.
No tak, no.
To jednogłośnie.
Tak.
Jednak jak się robi tabelę, to się zawsze wygrywa. <laughs> Słuchajcie, tak jak mówiłem, u chłopaków macie część dalszą, kopanie na małe bramki między innymi. U Jacoba macie kopanie w kartony. Nie wyszła ta, jak ona się nazywała? Mostowiak! <laughs> Nie, nikt nie ucierpiał.
Hanki nie było. Dzisiaj nie zginął.
Będą też materiały, zakładam, bo jeszcze tego nie wiem, u Deva, u Wibe, o Neymarze i u Kamyka z Bekstraklasy. Także zapraszam do chłopaków koniecznie i na pewno jeszcze się nieraz spotkamy. Kogoś chcecie pozdrowić?
Mamy.
Nie chcą, to na razie. <laughs> Ta, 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 ta.